Trzy rzeczy, których nikt nie powie o leczeniu trądziku hormonalnego. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to cześć, ja jestem Weronika i zmagam się właśnie z takim trądzikiem. Są lepsze i gorsze momenty. Teraz mam też na sobie makijaż, więc to nie jest za bardzo tak oddane, ale pojawią Wam się jakieś tutaj fotki, jak to wygląda. Często to nie jest tylko problem skórny, to siedzi w głębiej, wewnątrz nas, to są problemy hormonalne, jelitowe, wątrobowe i po prostu problemy ze stylem życia i jeden kosmetyk nam tego niestety nie wyleczy. Czasem lepiej odstawić kosmetyki, odstawić te aktywne wszystkie składniki i skupić się po prostu na odbudowie, na na przykład ceramidach. Nieraz im mniej, tym lepiej, szczególnie przy takiej cerze. To nie znaczy, że składniki aktywne są złe, bo ja sama ich używam, ale ważne jest, żeby nie przebodźcować tej naszej skóry. I trzy, efekty nie przychodzą od razu, to może potrwać miesiąc, dwa bądź trzy. Pamiętaj, że jeśli sam sobie z tym nie radzisz i nic ci nie pomaga, to warto jednak zgłosić się z tym do lekarza.